Od sezonu zimowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dzieli nas już w praktyce jedynie sześć dni. Dokładnie wtedy będzie emitowana jedna z pierwszych produkcji, czyli Alice in Deadly School. To też teraz jest idealny czas, żeby przypomnieć sobie niektóre serie, które miały długą przerwę w emisji, a których kontynuacji udało nam się doczekać. Zestawienie otwiera seria, której drugi sezon ukazał się w dwa tysiące czternastym roku i jeśli mam być szczery, to porzuciłem wszelką nadzieję, że ujrzę kolejny sezon tej growej rzeczywistości. Na szczęście jednak trzeci sezon Log Horizon jest już praktycznie na wyciągnięcie ręki, dlatego jeśli nie poznaliście jeszcze przygód Shiroe i jego przyjaciół z gildii, to nie zostało wam wiele czasu na nadrobienie tej zaległości przed wyjściem sequela. Jedno jest pewne, czeka nas przygoda pełna mikroekonomicznych zawiłości, napięć społecznych czy wojenek politycznych. Emisja nowych odcinków rozpocznie się natomiast trzynastego stycznia. Nie wiem jak wy, ale ja nie mogę się już doczekać. Mimo że nie przyszło nam czekać na tę serię tak długo jak wcześniej wspomniane Log Horizon, to od dwa tysiące osiemnastego roku można było zatęsknić za serią ze słodkimi obozowiczkami. A dla tych, którzy ich jeszcze nie poznali, to idealny moment obejrzenia serii o uroczych dziewczynach, które na poważnie biorą swoje hobby. Ciepło na sercu w chłodne dni i wieczory gwarantowane. A co do drugiego sezonu, to ten ukaże się już w następny czwartek, czyli siódmego stycznia. Wszystko wskazuje, że Tensei Shitara Slime Datta Ken sezon drugi to najgłośniejszy tytuł isekai, jaki pojawi się tej zimy. I też nie bez przyczyny, bo jest na co czekać. Jedynie co może nas odrobinę zniechęcić, to to, że prawdopodobnie sezon zostanie podzielony na dwie części, jak miało to miejsce w przypadku ReZero. Niemniej już dwunastego stycznia będziemy mogli śledzić perypetia życia Rimuru. A jeżeli nie znacie jeszcze tego anime, to najwyższy czas, by to zmienić. Mimo że na ReZero długo czekać nie musieliśmy, chociaż biorąc pod uwagę fakt, że serię podzielono na dwie części, to i tak zdecydowanie dłużej niż początkowo planowano. Natomiast z pozytywnych rzeczy ta seria przeszła znaczące zmiany fabularne w drugim sezonie. A również w pierwszym zostawiła kilka ciekawych tropów, dlatego zachęcam was do odświeżenia jej sobie. Zwłaszcza wersji rozszerzonej o dodatkowe wątki, która ukazała się pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. doktor Stone to bardzo ciekawa seria, nie tylko z barwnymi postaciami i ciekawymi historiami, ale również bardzo przyjemnie wplecioną warstwą edukacyjną. Czy i tym razem tak będzie? O tym przekonamy się już czternastego stycznia. Wśród kontynuacji nie można również pominąć Beastars, czyli historii o antropomorficznych zwierzętach z wieloma poważnymi wątkami i skomplikowanymi relacjami. A zapowiada się, że i tym razem seria zaserwuje nam nie tylko więcej postaci, ale również sporo nowych intryg. Jak potoczy się historia tej mrocznej rzeczywistości? O tym przekonamy się siódmego stycznia. Ja nie mogę się już wprost doczekać. I to na dzisiaj już chyba tyle. A ponieważ to mój ostatni odcinek w bieżącym dwa tysiące dwudziestym roku, to wszystkim widzom oraz oglądającym życzę szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się! Sayonara!